Na rynku można spotkać kilka rodzajów tynków. Każdy z nich charakteryzuje się określonymi cechami, które powinien spełniać produkt. Podejmując decyzję o wyborze tynku, warto poznać cechy każdego z dostępnych materiałów. Jednym z chętniej wybieranych tynków jest tynk silikonowy. Najistotniejszą cechą tynku silikonowego jest jego niska podatność na zabrudzenia. Każda elewacja poddawana jest różnym zanieczyszczeniom, które osadzając się na jej powierzchni mogą wniknąć w jej strukturę, co w efekcie może doprowadzić do trwałego, widocznego zabrudzenia elewacji. Dzięki zastosowaniu polimerów silikonowych i siloksanowych tynk silikonowy MajsterPol posiada bardzo dobre właściwości hydrofobowe, które sprawiają, że woda łatwiej spływa po elewacji, nie wsiąkając w jej strukturę. Dzięki temu pod wpływem opadów atmosferycznych zabrudzenia zostają spłukane. Jest to tak zwany efekt samoczyszczenia. Kolejną istotną cechą, którą należy brać pod uwagę przy wyborze tynku, jest jego odporność na skażenie mikrobiologiczne. Tynk silikonowy ze względu na swoje właściwości ograniczające wnikanie wody jest również tynkiem bardzo odpornym na porastanie. W przypadku tynku silikonowego MajsterPol dodatkowym czynnikiem zabezpieczającym jest biocyd powłokowy kapsułowany, który uwalnia stopniowo substancje czynne, dzięki czemu oddala ryzyko pojawienia się niechcianego skażenia mikrobiologicznego na wiele lat. Kolejnym istotnym parametrem jest paroprzepuszczalność. Ma to znaczenie zwłaszcza przy wyborze docieplenia z wełny mineralnej. Struktura powłoki tynku silikonowego MajsterPol jest mikroporowata, dzięki czemu możliwy jest transport pary wodnej oraz gazów. Dlatego tynk silikonowy MajsterPol doskonale nadaje się do stosowania zarówno na styropianie, jak i na wełnie mineralnej. Tynk silikonowy posiada bardzo bogatą paletę kolorystyczną. Wzornik obejmuje ponad sto pięćdziesiąt kolorów. Jednak tynk silikonowy MajsterPol może być również przygotowany w każdym innym kolorze, który zapewni swobodę w kształtowaniu estetyki elewacji i innych powierzchni dekoracyjnych.
Tynk silikonowy Majsterpol oferowany jest jako gotowa do użycia masa, przygotowana w dowolnym kolorze wybranym przez klienta. Proces przygotowania, nakładania i wysychania tynku powinien przebiegać przy pogodzie bezdeszczowej w temperaturze powietrza i podłoża od plus pięciu do plus dwudziestu pięciu stopni Celsjusza. Charakterystyczną cechą tynku silikonowego Majsterpol jest łatwość w aplikacji i niskie zużycie w przeliczeniu na metr kwadratowy. Tynk silikonowy Majsterpol doskonale sprawdzi się jako warstwa wykończeniowa przy ociepleniu nowych budynków, jak i do renowacji starszych obiektów. Ze względu na posiadane właściwości, tynk ten doskonale nadaje się do zastosowania na budynkach realizowanych w warunkach średniego lub dużego zanieczyszczenia, które występują między innymi w pobliżu ośrodków miejskich i przy drogach o dużym natężeniu ruchu. W miejscach poddawanym dużym zanieczyszczeniom stałym, takim jak pył z drogi szutrowej. Na obszarach dużych skupisk zieleni, takich jak tereny leśne. Na obszarach o dużej wilgotności, które występują między innymi w pobliżu zbiorników wodnych.